Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!
Kodeks Korwina zostaje w Toruniu. Udało się to osiągnąć dzięki wpisaniu manuskryptu do Narodowego Spisu Bibliotecznego. Jednak posiadanie tak cennego rękopisu wymaga odpowiedniej oprawy, aby go udostępniać szerszej publiczności. W tym celu samorząd województwa planuje rozbudowę Książnicy Kopernikańskiej. Szerzej o tym temacie powiemy w tym wydaniu magazynu Kujawsko-Pomorskiego. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. Na zachodnim skraju kampusu na toruńskich Bielanach powstaje Centrum Nauk Technicznych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Inwestycja jest zaawansowana, a na placu budowy uroczyście wmurowano akt erekcyjny. Kompleks dwóch budynków o łącznej powierzchni dwóch tysięcy metrów kwadratowych posłuży badaniom, które są toruńską specjalnością.
Chcemy wzmacniać to, co do tej pory jeszcze nie było tak dobre jak pozostałe części uniwersytetu, czyli nauki inżynieryjno-techniczne, automatykę, robotykę, fizykę techniczną i, i, i informatykę.
W strukturze centrum powstaną nowoczesne laboratoria badawcze oraz pracownie dydaktyczne umożliwiające prowadzenie innowacyjnych badań z obszaru automatyki i robotyki oraz informatyki technicznej.
Będziemy mieli tutaj i dydaktykę, ale także badania naukowe w zakresie automatyki, robotyki i informatyki stosowanej. Będą nowoczesne laboratoria, energoelektronikę będziemy tutaj rozwijać, będziemy rozwijać napęd elektryczny także pod kątem elektromobilności, ale również robotykę.
Robotykę mobilną, roboty współpracujące.
Do tej pory naukowcy pracowali w niewielkich pomieszczeniach dzierżawionych od miasta, mimo to osiągnięcia ich były wysokie.
Dysponując na razie tym starym budynkiem, czyli niewielkim studium politechnicznym, już uzyskaliśmy akredytację międzynarodową i nasi studenci, którzy kończą kierunki techniczne, między innymi właśnie wspomnianą automatykę i robotykę, czy informatykę stosowaną, również fizykę techniczną, otrzymują certyfikat inżyniera europejskiego. Natomiast tam mieliśmy ograniczone zasoby przestrzenne, natomiast tutaj tak naprawdę będzie można rozwijać te laboratoria, czynić je jeszcze bardziej nowocześniejszymi, a więc mamy nadzieję, że też przyciągnąć nowych studentów.
Powstanie centrum odpowiada na potrzeby otoczenia gospodarczego oraz rosnącego zapotrzebowania na wysoko wyspecjalizowaną kadrę inżynierską.
Centrum Nauk Technicznych to będą wykwalifikowane politechnicznie kadry. Już teraz Studium Politechniczne naszego uniwersytetu kształci w tym kierunku, na przykład w kierunku robotyki, ale nowe warunki, nowe budynki, nowe urządzenia w tych budynkach na pewno będą sprzyjały rozwojowi. A ludzie tak wykształceni są bardzo oczekiwani na rynku pracy naszego miasta. To są po prostu fachowcy, których chcemy mieć w Toruniu jak najwięcej. Uniwersytet Mikołaja Kopernika nie tylko rozwija siebie, swoją infrastrukturę, ale i także swoje miasto Toruń.
Tego wymaga dzień dzisiejszy, że potrzeba jest automatyków, specjalistów w robotyce, specjalistów w zakresie nowoczesnych technologii. I to centrum może nam takie kształcenie zapewnić, kształcenie na bardzo wysokim poziomie, bo jednocześnie to wszystko dzieje się pod auspicjami Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, jednej z najlepszych uczelni w naszym kraju.
Budynek powstaje na zachodnim skraju kampusu na toruńskich Bielanach. Planowana data zakończenia prac to październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Swoją estetyką kompleks wpisze się w otoczenie.
Materiały, słuchajcie, elewacyjne to częściowo, że tak powiem, mamy tutaj okładziny z cegły klinkierowej, częściowo są tam różne takie materiały wykończeniowe, typu na przykład okładzina z płyty H P L. No i oczywiście dużo szkła, betonu, czyli taki stricte industrializm, bardzo modny ostatnio.
Koszt budowy i wyposażenia obiektów to ponad dwadzieścia dwa miliony złotych. Środki pochodzą z dotacji z budżetu państwa. Kodeks Korwina zostanie wpisany do Narodowego Zasobu Bibliotecznego. Ten zabieg w znaczący sposób będzie blokować możliwość jego wywozu za granicę, do czego dążyli posłowie PiS. Przypomnijmy, że drugiego lutego w Sejmie złożony został poselski projekt ustawy, w myśl której Książnica Kopernikańska Miałaby zostać przymusowo pozbawiona kodeksu Korwina, a cenny wolumin zostałby przekazany na rzecz Węgier. Wpisanie cymelium do Narodowego Zasobu Bibliotecznego oznacza najwyższą ochronę zabytku.
Nie może to być przedmiot handlu, sprzedaży, darowizn, no i bardzo wielu innych czynności. No, też jest to zobowiązanie dla nas jako prowadzących bibliotekę, że musi być przechowywany w odpowiednich warunkach. No, szereg takich ograniczeń, ale też korzystnych dla dzieła sztuki, możliwości też pozyskiwania środków na jego konserwację, czasową ekspozycję. Takie czynności są często bardzo drogie, bo trzeba stworzyć odpowiednie warunki bezpieczeństwa. No więc to są korzyści niewątpliwe, no ale przede wszystkim dla nas no, ulga, ponieważ ten wniosek i akceptacja przez ministra kultury, pana premiera Glińskiego, no, zamknie ostatecznie dyskusję, myślę, że niepotrzebną zupełnie, wywołaną przez posłów, którzy no, mieli kiedyś taki pomysł, aby przekazać to bezcenne dzieło Węgrom.
Od oficjalnego statusu dzieli go już tylko podpis ministra kultury. Niemały wpływ na tę decyzję miało ogromne zaangażowanie tysięcy osób, które podpisały w internecie deklarację z apelem do Sejmu o zaniechanie prac nad projektem ustawy.
To wsparcie jest niesamowite. Dobrą stroną tej całej sytuacji jest to, że okazuje się, że mamy bardzo, ale to bardzo świadome społeczeństwo, które zdaje sobie sprawę z dziedzictwa kulturowego, z naszych dóbr kultury i z tego, żeby te dobra kultury pozostały w Polsce. W związku z tym, tak jak pan marszałek dzisiaj wspominał, wsparło nas bardzo dużo osób, bardzo dużo instytucji, ale także tak zwanych zwykłych mieszkańców Torunia, ale nie tylko, bo i Polski, i świata. Odezwała się na przykład do mnie Polonia z Kanady, która przysłała listy poparcia i pytali, co jeszcze mogą zrobić, żeby nam pomóc, także to jest naprawdę bardzo budujące.
Marszałek Piotr Całbecki podczas konferencji poinformował także o rozbudowie w najbliższym czasie kompleksu Książnicy Kopernikańskiej.
W Książnicy Kopernikańskiej brakuje sal konferencyjnych. Państwo wiecie, jak jesteście na naszych wydarzeniach, my dysponujemy tylko, to, to są dwa hole, które możemy zagospodarować na salę konferencyjną, no ale to naprawdę nie spełnia już w tej chwili żadnych standardów. A oferta książnicy i działania, które podejmujemy, są takie, że bardzo potrzebujemy sali konferencyjnej profesjonalnie wyposażonej, z, z odpowiednim nagłośnieniem, widownią, także to jest bardzo pilna potrzeba, żebyśmy mogli jeszcze bardziej się rozwijać.
Sale konferencyjne zaplanowano na poziomie minus jeden. W tym celu wyburzona zostanie czytelnia i tam znajdzie się nowy budynek, w którym powstanie przestrzeń dla czytelników.
Powstanie nowy budynek z wolnym dostępem do księgozbioru na trzech poziomach.
Z systemem Antresol, wolny dostęp do księgozbioru, gdzie każdy z czytelników będzie mógł podejść do półki, przejrzeć, oglądać książkę, nawet poczytać, usiąść sobie wygodnie i spędzić czas w książnicy.
Planowany koszt rozbudowy to około sto milionów złotych. Autorzy powieści kryminalnych mają szansę zadebiutować w najlepszym stylu. Marszałek województwa zaprasza do udziału w konkursie literackim na kryminalny debiut roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To pierwsza edycja tego wydarzenia.
Ta pierwsza edycja jak zwykle niesie ze sobą taki dreszczyk emocji, czy nam na pewno wyjdzie. Nagroda jest piękna, bo piękna statuetka z jednej strony, no i finansowa niemała, bo dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Sądzę, że przyciągnie młodych, ale nie tylko, pisarzy z Polski, którzy, dla których ta nagroda jest ufundowana. Mianowicie chcemy wręczyć ją najlepszemu debiutowi.
Wydawnictwa mogą zgłaszać powieści do szesnastego maja. Lista zgłoszonych książek zostanie opublikowana na stronie internetowej Książnicy Kopernikańskiej.
Debiuty wpływają. Z tego, co słyszę przed chwilą właśnie od pana przewodniczącego jury, są naprawdę bardzo interesujące i ciekawe i jest wysoki poziom tych debiutów. W tej chwili jest powyżej dwudziestu, ale znając życie i znając realia konkursów, to jest tak, że w ostatnim momencie wpływa najwięcej publikacji do, do, do konkursu, także mam nadzieję, że tych prac będzie może chociaż pięćdziesiąt.
Tytuły nominowanych powieści poznamy najpóźniej do dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwycięski kryminał, powieść sensacyjną lub thriller wybierze czteroosobowe jury.
Ocena książek, które zostaną wysłane, czy już zostały wysłane na konkurs, to naprawdę duża przyjemność, bo będziemy robić to, co lubimy, czyli będziemy czytać kryminały, więc możliwość obcowania z kryminałami. No i właśnie, to są kryminały, do których często nie moglibyśmy dotrzeć, bo e, bardzo dużo kryminałów pojawia się na naszym rynku. W każdego roku jest to około czterystu nowych pozycji, no więc jest rzeczywiście cała masa książek kryminalnych. No i teraz, żeby zorientować się w tym, co się dzieje na tym rynku, to jest naprawdę dużo, duży problem. Natomiast tutaj dzięki temu konkursowi będziemy mieć przegląd tego, co zaczyna się w tym polskim kryminale dziać, czyli ten nowy, świeży powiew kryminalny.
Wybór zwycięzcy poprzedzą liczne wydarzenia, spotkania autorskie czy panele dyskusyjne zorganizowane w ramach akcji Gwiazdozbiór Kryminalny Kujawy i Pomorze. Pierwszym gościem była autorka bestsellerowych powieści kryminalnych Katarzyna Bonda.
Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać. Jestem kolejny raz, jak rozmawiałyśmy przed emisją. A poza tym zaproszenie wystosował do mnie Robert Małecki.
Który był moim uczniem na warsztatach i który jest jednym z moich najzdolniejszych uczniów i jest moją naprawdę realną, solidną i mocną konkurencją. I y, naprawdę jestem dumna, że y, jesteśmy teraz po prostu kolegami y, z pracy, <laughs> więc nie mogłam odmówić.
Nagroda Literacka Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego za kryminalny debiut roku zostanie wręczona podczas uroczystej gali dwudziestego szóstego listopada w Toruniu. Nagroda ma ogólnopolski i cykliczny charakter, będzie przyznawana także w kolejnych latach. Fundatorem nagrody jest samorząd województwa kujawsko-pomorskiego. Komisja Europejska sukcesywnie pomniejsza fundusze dla Polski w związku z niepłaceniem kar zasądzonych przez T S U E. Unia obcięła nam wsparcie w dwóch programach. Na liście jest między innymi województwo kujawsko-pomorskie. Jak poinformował marszałek Piotr Całbecki, potrącenia przez Komisję Europejską z poszczególnych programów nie mają wpływu na dokonywane płatności dla beneficjentów. Oznacza to, że piętnaście milionów dla województwa kujawsko-pomorskiego, które zostały zablokowane przez unijne instytucje, już dawno są w regionie, a załatanie dziury budżetowej spada na rząd.
Zostały zablokowane pieniądze dla rządu, ale na podstawie wniosków płatniczych, które owszem my wysłaliśmy do Brukseli, ale stanowią płatność, obowiązek płatniczy między Brukselą a budżetem państwa polskiego, czyli rządem. Rząd wcześniej nam dał już te pieniądze. Tak działa cały system płatniczy unijny, nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej.
Procedura w przypadku przekazywania funduszy unijnych w ramach kontraktu terytorialnego wygląda tak, że najpierw państwo członkowskie wykłada potrzebne środki z własnego budżetu, a potem Unia mu je oddaje. W związku z tym nie otrzymujemy funduszy wprost z Brukseli, ale za pośrednictwem budżetu państwa.
Środki przekazywane są nam w formie zaliczki z budżetu państwa. My co jakiś czas wnioskujemy, składamy deklarację do ministra finansów o środki finansowe w ramach R P O na podstawie harmonogramów płatności przedkładanych w systemie przez naszych beneficjentów. I na tej podstawie szacujemy, ile w najbliższym czasie będziemy potrzebowali środków finansowych, żeby wypłacać naszym beneficjentom Regionalnego Programu Operacyjnego. I te środki są przekazywane nam w formie zaliczki. My otrzymujemy te środki, wypłacamy beneficjentom, rozliczamy te wydatki i tak jak wcześniej pan marszałek wspomniał, składamy to w formie deklaracji do Komisji Europejskiej i na tej podstawie, na, na podstawie tej deklaracji Komisja refunduje do budżetu państwa te środki w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.
Nie ma ryzyka dla realizacji obecnego regionalnego programu operacyjnego.
Nas wiąże umowa, w ramach której my mamy określone środki finansowe w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na rzecz różnych beneficjentów z różnych sektorów na realizację różnych projektów. I to jest kontrakt. To jest kontrakt. Nie ma takiej możliwości formalno-prawnej, żeby rząd na podstawie dobrze składanych deklaracji przez nas, zapotrzebowania na środki finansowe nie wywiązał się z tej umowy.
Poziom kontraktacji środków wynosi obecnie dziewięćdziesiąt sześć procent, a poziom certyfikacji siedemdziesiąt procent. Oba wskaźniki powinny osiągnąć sto procent do końca przyszłego roku. Gala podsumowująca dziesiątą edycję wojewódzkiego konkursu interdyscyplinarnego o Wielkich Polakach odbyła się w Centrum Edukacji Młodzieży w Górsku. Tegoroczną bohaterką była generał brygady profesor Elżbieta Zawacka. Jej życie i działalność na tle historii naszego kraju w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku.
Bardzo dobrze, że wspominamy, tak najkrócej, jak można powiedzieć, na nagrobku na cmentarzu Świętego Jerzego napisaliśmy jej pedagog, żołnierz, historyk. I to są właśnie te dziedziny jej życia, które ona, w których ona miała największe zasługi, które oddała Polsce.
Gala zgromadziła laureatów konkursu, uczniów ze szkół podstawowych naszego województwa, nauczycieli, rodziców i zaproszonych gości. Aby się tu znaleźć, musieli przejść kilka etapów.
Ten konkurs ma zasadniczo takie trzy części. Jest etap szkolny, potem jest ten etap taki rejonowy, etap wojewódzki, no i gala to jest już takie zwieńczenie, czyli właściwie można powiedzieć, że niektórzy aż cztery razy pojawili się w tym konkursie.
Największą liczbę punktów zdobył uczeń Bartłomiej Górski ze szkoły podstawowej numer jedenaście imienia Pabla Nerudy w Toruniu.
No nie spodziewałem się co prawda, że będę mieć pierwsze miejsce. No myślałem, że to będzie tam, zostanę może laureatem, ale że tylko dwóch punktów mi zabraknie, to na pewno tak nie, nie spodziewałem się. Inspirowało mnie to do tego, aby y, poszukiwać w internecie innych historii tych wielkich Polaków i aby bardziej zagłębić się w te czasy wojenne drugiej wojny światowej. Na pewno było to ciekawe doświadczenie.
To już dziesiąta edycja konkursu, który promuje wśród młodzieży postaci wielkich Polaków. Pozwala im nie tylko poznać historię ich życia, ale także zrozumieć postępowanie.
My chcemy pokazać poprzez postawy, życie wielkich Polaków, szczególnie związanych z województwem kujawsko-pomorskim, jakie autorytety może mieć młodzież, do jakich właśnie postaw, życiorysów sięgać. No i tak jak powiedziałam, tutaj jest święty Jan Paweł drugi, tutaj są wybitni naukowcy. Bardzo silnie akcentujemy wartości patriotyczne.
Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli w Toruniu, Bydgoszczy i Włocławku od początku istnienia konkursu włączone jest w jego organizację.
To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejne zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.
Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!